Panie i panowie, przed wami pierwszy chyba testerek, y, najnowsza wersja do lajonków w Polsce. Zakup mojego kumpla Jacusia. Y, kupił go za, za sto, sto osiemnaście złotych, słuchajcie, y, po rabatach, także cena fajna. osiem lajonków wchodzi. No i tutaj, jak widzicie na tym wyświetlaczu, są bardzo fajne informacje wyświetlane. I co jest ciekawe, tutaj zauważyłem, e, znaczy powiedział mi e, kumpel, że tak o, ładujemy do czterech woltów przecinek dwadzieścia, potem rozładujemy go do dwa osiemdziesiąt i słuchajcie, trzeci tryb, że on leci dalej, że można go e, do, doładować do tego trybu storage, tak? Czyli trzy osiemdziesiąt wolta i sobie takiego lajonka odkładacie gdzieś na bok i możecie przechowywać je fajnie, bezpieczne. Także podłączony jest, słuchajcie, pod zasilacz A T X-owy, bardzo fajnie zrobione. Miał być minutowy short, ale niestety nie streściłem się, sorka. I tego, zobaczcie, to jest pod A T X-a. Tutaj jest włącznik, który załącza to wszystko. Bardzo fajnie sobie to porobił. Tutaj jest zasilanko do następnego testera. Także podłączony jest pod te wejście tutaj dziesięcioamperowe. I z tego, co już wiem, to trzeba tutaj minimum pięć amperowy zasilacz, żeby to w ogóle ruszyło, nie? Także jakby ktoś chciał kupować, niech sobie weźmie to pod uwagę. No mówię, na zasilaczu A T X-owym fajna sprawa, bo tutaj na pięciu woltach jest dwadzieścia osiem amper, także nawet dwa takie moglibyśmy sobie podłączyć testerki. No i co? Pierwszy chyba tak naprawdę zakup w Polsce. Jak ktoś z Was kupi, to, to też niech da jakąś tam informację. Z przyjemnością sobie tam poczytam jakieś wasze komentarze. No i co? Chinole wymyślają. Następna wersja podejrzewa, podejrzewamy z kumplem, że będzie z Bluetooth. <laughs> Także Chinole nie śpią. Jak się pewnie dowiedzą, tam gdzieś usłyszą na jakimś filmiku Bluetooth, to za, zaraz będą coś tam pewnie jakąś wersję robili, nie? Jestem ciekawy też, ile będzie wersji tej wersji. Bo wiecie, jak to wyglądało w przypadku tych tutaj testerków. Wersja jeden, dwa, trzy, cztery i tak dalej. No i co? No i tyle. Fajny ogólnie testerek. Także kończę, pozdrawiam, trzymajcie się.